Yum, yum.
Any ideas yet?
Uh-huh. Yummy food.
It's a bowl of fruit.
Yummy! Yum!
It's time to get back in the doodle drawers.
<laughs> Dziękuję. Oh, I should be quiet. Let's be quiet again.
Oh, it's such a brilliant day for a lovely drive out in the Makermobile.
<laughs> What time is it? It's Minute Make time, of course.
Time. I'm on my way.
Nose time. It's nose time. Like your nose. Like your nose.
Here we are.
Like my nose. And like my nose too.
It's Minute Make time, everyone.
What was that?
My nose. This is going to be good fun because this is a funny nose.
Like Mr. Pontypridd's nose.
Now, to make one of these, you will need an old egg box, A glue stick, A sharp pencil, A ball of modelling clay, Some elastic, And a feather.
Check. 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 Check.
Zdążę zrobić ten śmieszny nos w jedną minutkę?
Cóż, prawie nigdy.
Szybki, ale nie martwcie się, gdy skończę, to przypomnę wam, jak to zrobić. Gotowi? Gotowi?
Tak!
Zróbmy to w minutkę!
Start!
Na początek oderwiemy kawałek pudełka po jajkach. Teraz robimy dziury po dwóch stronach, używając plasteliny i ołówka. Możecie poprosić o pomoc dorosłych, gdyż jest to niełatwe. Właśnie tak. I po tej stronie też. Teraz bierzemy gumkę i przewlekamy ją przez dziurkę po tej stronie.
No, tak jak mój. I nos taty Pontipina.
A teraz przewleczemy po drugiej stronie. Właśnie tutaj. To skomplikowane.
I ze wszystkich nosów najfajniejszym jest nosem taty Pontipina.
Potrzeba nam jeszcze kleju.
Wąsy
Bierzemy trochę kleju, smarujemy nasz nos i jeszcze starczy mi czasu na przyklejenie piórka, by ozdobić śmieszny nos.
tat, tat, tat. I ze wszystkich nosów najfajniejszym jest
Minutkę możecie pomalować go tak jak ja. <laughs> Wspaniale. Jest jeszcze wiele innych nosów, które możecie zrobić.
Najfajniejszym jest nos taty Pontipina.
Ma śmieszny I klej na koniec. Albo może taki. Krzaczasta, śmieszna broda. O. <laughs> Albo taki straszny nos zielonego goblina z wieloma brodawkami. Śmieszny.